Kapa, hej siemanko guys, e, z tej strony Kukik, już widzicie kapa od razu, nie? E, mam tutaj taką liczbę jak tysiąc jedenaście puszek i jest bruck. I też kapa e, ten, jest darmowy El Primo, którego sobie zaraz odbiorę. I jest taka oferta. Pytajcie się, yy, możecie mnie pytać, czy bym sobie tego nie kupił. Nawet teraz bym sobie mógł to kupić. Czekajcie, zaraz to ogarnę. Yy, nie, niestety nie udało się kupić tego, a więc kupił, na razie sobie odbiorę El Primo. O. Yy. Odbierzmy sobie dwa nowe tryby. O, mogę to grać, ja chcę to grać. Nie chcę to grać. I widzowie i... I jedną, i jedną albo dwie jeszcze normalnie. Kapa. Kapa, że z ludzi, nie? O, jest jeszcze bisi. Dobra, ona dostała po dupie. No i co ty ode mnie chciałeś? Kapa, chamie. Essa. Essa, wariacik. Dobra, dojeżdżaj. Dojazd, dojazd. Oni, kujla oni będą mieli. Brock na power upie, on będzie wgarniający. Eee! El Primo! Dobrze, że mam tego swojego ulta fajnego. Bez niego bym teraz nie przeżył. Będzie chyba ktoś kapa w krzaku. Nie. Tak jest, yy, legit. Kapa, nie? Kapa z hitem. Essa wariacie teraz. Du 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 du. Ból z rage'em. Kapa. Kurde, nalej lamie, dawaj. Dawaj nalej lamie. Nalej lamie sześć dziewięć, liczę na ciebie. Kapa, przegrasz. Przegrałeś. Długie B X D. Kapa.
Plus cztery. I star token. Token, z token tablerowane. No dobrze. Nie wiem, czym teraz grać. Mam jedenastu brawlerów. Dobra, zagram sobie Darrylem, bo ostatnio trafiłem. Ty, a może El Primo? Kurde, Big Hunt za cztery dni startuje. Ja bym sobie zagrał teraz Big Hunta. Albo spokojnie, nie, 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 ja nie, nie, ja nie chcę jednak Darrylem grać. Bez... Dobra, bro, Brock, Brock, elo. Eee... No. Mogę healera. Dawaj ty bulia. Ja będę pod... Czekajcie, zaraz się widzimy, widzowie. Dobra, już się widzimy w gierce. Nie napisałem mu jednej rzeczy, którą chciałem napisać. To było ważne. Bierz to i raszyk mocny. Dawajcie rasza pod El Primoska. Pod El Pornoska, nie? X D. Aha, Camping Gaming, spoko, rozumiem. O, Tara, Tara jest.
It's time to level up.
Moja taktyka. Idź ze strefą, albo raszuj każdego non-stop. Albo raszuj patologicznych ludzi. Mają właśnie jedenasty poziom ogólnie. Aha, na shota mnie brał. Kozak. Na Leila mnie dwa ka pięćset przegrał. Czekajcie, czekajcie moi widzowie, zaraz się widzimy. Dobra, widzimy się po przerwie. Yy, będziemy właśnie grali tak jak ty widzicie. Ja będę healerem, będę go leczyć, a on będzie do zabijania każdego.
Feel the power of music.
Dobra, jest tu. Walony na łeb jest tu. Essa, bierz go. No ja... Waleńcu głupi. Essa, kapa. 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 Kapa, nie? No i co się sapiesz teraz tak do każdego? Co, cię porobiłem od razu, już nie ma sapy, nie? Pa. El Primo go porobi, a ja teraz porobię El Primo. Ty pomóż mi z El Primo. Please pomóż El Primo. Bo ja dodam. Dobra, my przegraliśmy. A może? Dobra, ucieknie. Ucieknie, przy okazji silnie, ja się zrespię. Dobra, dobrze robi. Leon zabił Bula! Dobrze. Piper mnie widziała. A może mnie Piper nie widziała? Nie, dobra, widziała mnie Piper. Nie no, Leon mnie widział. Ez. Ez, ja walę. Ja walę jeszcze ci dowalę, nie? Zostaw mnie, Piper. Zostaw mnie, Bull. Weźcie się zabijcie. Ogólnie tam jest, sprzedaję go. Sprzedaję go. Essa, kapa. Kapa, bracie. Kapa, brachu. Kapa. Uuu, miała low H P. Zero puszek, to dobre. Token dublerowane. Czemu się wszystko token dubleruje? Eee. Czekaj, El Primo masz? A kurde, nie mogę go mieć. To ma pomysł, będę mieć oba. Będę mieć oba. Dupne potwóra i essa. Wariaciki. Moje kochane widzę. Y. Wody, dobra, nie wiem, o co chodzi. Dobra, mam podwójną. Tam jest Pam jak coś. Mam Pam. Bierz Pam! Dawaj go Pam! Essa! Essa, głupia Pam. Jezu. Nalej lamie sześć dziewięć. Pomyśl czasami ubem. No nie no, Essa nie. Kapa. Kapa. Kapa, tam to już zabrali, nie? Ja się pruję o to. Kapa. No Jezu, Camping Gaming krzak, nie? Czy nie?
Dobra, kapa. Nalej labie sześć dziewięć, ratuj mnie, plizia. Karwa. To karwa do jazdy robią. No ogólnie łapaj tam, nie? Łapaj mizia! Łapaj misia pysia, aha. Michu dzichu, czemu żeś go nie atakował? Dobra, jest next case'ik. I teraz proszę Jean. Proszę Jean. Nie ma Gina. Jest El Bribo i G C. Jest Je- Jessiczka. Spoko, sobie zagram Jessiczką. Essa, ja lubię Jessie. Kozak, kozak, kozak bije. Bombax! Czekaj, co, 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 start game? Ale masz lepszy od oceny. O, D C! Kurde, zrobię nowy tytuł. Odcinek z Brawl Stars z widzem, nie? E, kapa. Dobra, widzimy się, moi widzowie, po cięciu. Już się widzimy w gierce. Yy, ja pierwszy strzał nie wiadomo czemu oddaję. Kapa. <laughs> Idź na lewo, ja pójdę na prawo od razu. Kozak wyjdzie. Ja ogólnie biję za tysiąc już. Kapa. Kapa, nie! Kurde, wszyscy się nie dało się zabić.
Jess will fix it.
Eee, to teraz ja go może, mogę najwyżej zaprosić do lobby. Bo chcę inny tryb sobie zagrać. Ja chcę Hideouta zagrać jako Barbanik Spox, bo Barbanik będzie tu Spox. No, bo ja... Uuu, Ricocheta gra. Spoko, Rico Ricochet. A nie, Penny jednak. E, Penny jak Penny. Penny. Dobra, każdy wie, o co chodzi. Pozdro dla kumatych. A my mamy Franka, nalej, nalej lamie sześć dziewięć. Zboczona nazwa. Essa, kapa. Nie bijesz. Nie bijesz niczego. Nalej. Jelo. Osada Bambo.
Rasa pod stodołę mi zrobił, nie? Kapa, nie? Normalnie kapa, nie? Rasz! Go rusz fucking! Di Uuu. Dyskryminacja Niemców! Kapa, bracie. Kapa. Kapa po prostu. Bomba yellow. Kapa. Uuu, mało. Liczyłem, że spalę kogoś. Zero podejścia. Jest winek. Bardzo dobrze zagrałem. Ale i lamie. Lepiej chyba. No, tym barmankiem się spoks gra. Token dublerowane wszystko. Dalej tego token dublerka. Ten token doubler się bardzo, bardzo przydaje, od razu mówię. Bo normalnie będą są trzydzieści, a dostałem sześćdziesiąt przez token doublera. To jest najlepsze razy dwieście. Stokenowane. Mamy Poco. Essa, wariacie. Essa, nie bij mnie. Kapa, bracie! Kapa po prostu, nie? Myślałem, że się jeszcze wbije w mojego tego, Poisona, więc tak liczyłem, że będzie kapa lekka. Że lekka kapa będzie na jego, na jego ryju. Kapa, bra! Kapa. Jelo, nie? No nie uciekaj. Pal się, le... No kapa, nie? Kapa po prostu, zero ogarnie. Brak ogarnięcia w drużynie. Wszystko to ogólnie kapy. No ale lamie wszystko zabija. O, zabiłem, spaliłem. Spaliłem. Spaliłem, kozak. Drugi kill. Dwa kile, dobrze jest. Kapa. Mm, myślę, że ktoś może wyjść.
Mm. Dalej ten... Wiedziałem, wiedziałem, coś takiego będzie. Ten. Pal się do końca. Kapa wredna. Kapia. Dobra, nie, nie wchodź, nie wchodzi. Nie wchodzi. Mówię ci coś. X D jeszcze to przegrali. Jakie boby! Ej, z przeciwnika drużyny to nie są proplayerzy, to są boby. Przegrali jeszcze, ja walę. Wystarczyło kampić. Nie, no jeszcze tu ten dubler, nie?
Ready for another?
Kurde, jakie boby! Większych bobów nie widziałem, nie? Brok, Penny. Jezu, jak, ja, jakie boby, naprawdę. Ja sobie nie zagram teraz Barbadem, zagram se Well Pribu. I to będzie chyba już ostatnia gierka. Tak, to dzisiaj będzie ostatnia gierka. Bo chcę, żeby na dwudziestą drugą to wleciało. Pewnie wy to oglądacie już o dwudziestej drugiej, jak to mówię. Albo nie, albo może wcześniej, albo później. Nie wiem, nie wiem. Dokładnie. Kapa, nie. Wiedziałem. Wiedziałem. Dobrze! Dobra, nie zastanawiam się. Dobra, już nie pochodzę. Karła! Nie mogę z typem. Ty, ale zabiłem! Będzie, kamp będzie kampiony na blisko. O nie, na daleko. Fuk! Rykoszet głupi! Dupie tą grę! Głupia jest. Nie wiem, czemu nagrywam z niej odcinek.
The show must go on.
Pa, Esa! Nie wiem, tego mecza wyłożę, bo chcę go skończyć. Pa, ja go będę bić przez ścianę, nie? Pa. Pa, jak ja go biję dystansowo. I to wystarcza. Kapa. Kapa, bracie, nie? Ka kapa, na dystans się biorę.
Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. The Payday for Glory. Elo! Eloszka, bracie! Musiałem to zrobić!
El Primo is here.
Is here. Czemu on mówi El Primo jest is here, czyli jest tu? To było bez sensu. Bez sensu jakiego życia? Nie wiem, dowalę to działo. Jesa. Kapa, będziemy kończyć ten odcinek. Tym fajnym akcentem Axel Bolta czy...
Hej, siema moi widzowie, jest jedna rzecz, o której zapomniałem. Bo ja wczoraj mówiłem na odcinku, że odcinek ze Star Brawl będzie o dwudziestej pierwszej, dwudziestej drugiej chciałem, nie? A zapomniałem go wrzucić. Więc... Beka ze mnie. Nie. Followujcie, subujcie, wpadajcie do mojego Discorda. Cześć!